And it goes a little something like this.
Już nagrywasz to? Nie, poczekaj.
Dobry wieczór.
Siema, tu Siwa, Royal Family Popper.
Siemanko, tutaj Łukasz.
Właśnie wróciliśmy ze spotkania na temat Unity of Dancers.
Właśnie jesteśmy po spotkaniu organizacyjnym.
Ustaliliśmy nasz główny temat, którym się będziemy zajmować. Jest bardzo trudny i bardzo taki metafizyczny i złożony, ponieważ będziemy pertraktować na temat, pertraktować na temat Czarnoksiężnika z krainy Oz.
Zaszmacać. Empiryczny.
Powstaje zajebisty projekt Czarnoksiężnik z krainy Oz.
Tworzymy zajebisty spektakl.
Zrobimy zajebisty projekt.
Jest super ekipa.
Zajebiście dużo ludzi.
Da Sould Kids, The DeepSide, <laughs> White Slide i wszystkie sidy, slajdy inne związane z trójmiejską sceną taneczną.
Najlepsi tancerze w Trójmieście.
Była taka burza mózgów. Nie przy...
Cieszę się, że współdziałam w projekcie Five Elements.
Widzimy się na tym projekcie.
Serdecznie zapraszam was wszystkich.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Sprawdźcie.
Peace.
Peace.
Będzie zajebiście.